Witam wszystkich, mówi Zachajv, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Let's Play z gry FIFA 14 z trybu Ultimate Team. Jak widzicie, znowu tych coinsów mamy już teraz prawie 15, no dobra, nie 15, 14,5 tysiąca prawie. I tak, najpierw skupimy sobie jakiegoś środkowego obrońcę teraz, lepszego z tych co mam, bo granie trójką obrońców zbyt łatwe, no nie zawsze jest. Tak w ogóle grałem sobie dosłownie 3 mecze, tam skończyłem ligę 9, awansowałem do ligi 8 w grze online. I dzisiaj sobie zagramy jeszcze jakiś puchar. Kupimy sobie właśnie Benatię. On jest bardzo tani. A resztę będę chciał sobie teraz zbierać na paczki. Czemu na paczki? Ano dlatego, o dobra, bierzemy tego za 1200. Kup teraz, ok. Będziemy sobie zbierali na paczki, ponieważ 2 dni temu, jak wiecie, wystawili drużynę sezonu Bundesligi. No i gram też jeszcze w FIFA World, ten taki darmowy. Darmową FIFA. O, fuck, tutaj wyślij do klubu. W tą darmową FIFA. No i tak sobie wczoraj kupiłem paczkę za 15 tysięcy. No i co? No i trafiłem tam piłkarza z drużyny sezonu, Tony'ego Kroosa. Prawie zawału przy tym nie dostałem, jak to zobaczyłem, naprawdę. Tak więc trzeba próbować szczęścia. Także i w tej Fifie. Zwłaszcza, że tamten Tony Kroos aż tak drogi nie jest. A tutaj bym za niego 300 tysięcy dostał. Dobra, teraz tak myślę, kogo by tu stąd wyrzucić i myślę, że to będzie Lopo. Dobra, tutaj wstawiamy sobie Benatię. No i tak, Benatia, ty będziesz grał zaraz, tak sprawię jeszcze tutaj Domiziego. Bo on mi tam chyba zwykle zgranie podwyższa, jak się... Nie, nie z tej strony. Ta. Dobra. Benatia. Benatia będzie chyba grał zamiast Zaccardo. Jeszcze zobaczymy. Dobra, Zaccardo musi być. Czemu go... <laughs> Zamiast bramkarza. Geniusz. Geniusz, po prostu geniusz. Benatia, wejdziesz tutaj. No fajnie, że mi się zgranie obniża, naprawdę. No dobra. Trudno. Gastadello jeszcze tam jest. Okej, dobra. Siedzi. I wydamy sobie teraz pieniążki na jakąś tam paczuszkę fajną. Kupimy sobie taką za 7,5 tysiąca. Nie tą. Dobra. Dobra gro. Tak jak wczoraj w FIFA World trafiłem Totsa. Tak i tutaj proszę cię gro, daj mi coś dobrego. Naprawdę coś fajnego i drogiego. To jazda. Uwaga, co za emocje.
Helmes. Helmes. To są dopiero gwiazdy, spójrzcie na nich. Po prostu coś niebywałego. Dobra, idziesz na... No i wysłałem go do klubu. Jestem najmądrzejszy. Liga Menadżera. To idzie na szybką sprzedaż. To idzie na szybką sprzedaż. To idzie na szybką sprzedaż. Kolejny Pierre również idzie na szybką sprzedaż. Styl gry zawodnika Jastrząb. A może się przydać, albo i szybka sprzedaż. A ty idziesz na listę transferową, wystawię ci tam za 800 być może jakoś tak. Resztę wysyłamy sobie do klubu. No i jest. Pięknie. Teraz sobie tutaj wejdziemy. Helmes. Wystawimy cię, dobra, porównaj cenę. Pewnie będzie coś koło 800. Nie znaleziono licytacji. No dobra, wystawię cię za 800. Może zawsze znajdzie się jakiś kupiec. Chociaż wątpię w to. Dobra, jedziesz na 3 godzinki, no i wystawiamy na... Dobra, no dobra, 3 godzinki, niech będzie. No i już gitara, git majonez. I mieliśmy grać teraz sobie dalej w turniej dla jednego gracza. Ponieważ jest jeszcze kolejny łatwy turniej, który również chciałbym mieć już za sobą, czyli Puchar Menadżerów. Minimalna wartość zgrania to po prostu 80, to są jedyne takie wymagania. Srebrna, złota paczka podarunkowa i 700 monet. To są nagrody. Trzeba sobie po prostu ponabijać trochę monet. Sądzę, że po tym meczu kupimy sobie kolejną paczkę. Edytujemy sobie teraz wyjściowy skład. Dobra, mam może jakieś z tych kart jednorazowych kondycyjne karty, ale to są tylko takie, co po 60 dodają. A no to trudno. Muszę mieć zgranie 80, tak? Kololi dodaje zawsze zgrania w razie co. Adrian, ty mi nie pomniejszysz, ta? Dobra. No nic. Zawsze można jeszcze zdjąć tutaj kokę. No i proszę bardzo. I teraz można spokojnie chyba wstawić... Nie, nie można wstawić Adriana. Okej. To inaczej. Albo i nie inaczej gramy. Wszystko jest w porządku. Nawet nie mam pojęcia, co jest naszym rywalem. Real Jaén.
No i okej. Zawodowiec, wszystko w porządku. No to widzimy się tak jak zawsze przy powtórkach. Tak więc zaczynamy, czwarta minuta meczu, rzut wolny, Balotelli trafia w mur. Potem rywal przejął piłkę, Balotelli ją odebrał i Balo, Balo, Balotelli, Mario, Mario, Balotelli strzela piękną bramkę, patrzcie jak od poprzeczki tutaj huknął pięknie. Jeszcze z gwiazdy, jeszcze w zwolnionym tempie, uwielbiam, kocham, po prostu ubóstwiam takie bramki. Coś cudownego, 1-0. Cóż mogę powiedzieć, 25 minuta meczu, zagranie głową, wejście a la karate, Balotelli mija obrońcę, Balotelli strzela jak jakiś ziemniak. No i mamy 2-0. A to już jest 39 minuta meczu, zagranie do Mario Balotelliego, no i Mario Balotelli strzela już hat-tricka. Bardzo ładny, precyzyjny strzał, no i 3-0. No i minuta 71, Mario Gomez, Balotelli i Marchisio, pyk. I mamy 4-0, jeszcze raz w takim zwolnionym tempie. On to chyba ledwo co dotknął, ale jest bramka. 75 minuta, Mario Balotelli dośrodkowywuje do Coutinho, Coutinho strzał, broni bramkarz i Balotelli zamyka akcję. 5-0. 79 minuta, Koke, dogranie do Balotelliego, on nie może przestać dzisiaj strzelać, więc strzela piątą bramkę w tym meczu, jest 6-0. No i 6-0. Piękny wynik, szkoda tylko, że to z zawodowcem. O, proszę bardzo, końce nam już doszły. A więc sobie teraz kupimy paczkę. Kolejną. Transfery. Co ja tam w ogóle sprzedawałem, bo sobie już zapomniałem. A, Helmes. A, on się nie sprzeda, mówię wam. Nie sądzę, żeby ktośkolwiek kupował takie coś. Okej. Zobaczymy, może tym razem się uda otworzyć już coś naprawdę takiego super. Jo, znowu crossa trafić. Totsa. Moja ukochana aktualizacja, uwielbiam to. To czekanie, aż to się wszystko otworzy. O, jest paczka za 7,5 tysiąca oczywiście. Dobra. FIFA, EA, błagam was. Dajcie mi coś drogiego. Rondon? Oh my god.
Kolejna beznadziejna paczka. Wysłałem go do klubu, bo jestem geniuszem. Elia. Elia, Elia, Elia. Może Elia by ktoś kupił, nie? Jak myślicie? Szybka sprzedaż. Dobra, was na pewno ktoś powinien jednak kupić, chociaż nie chce mi się tak ze wszystkimi. O, szybka sprzedaż tam 608 jest. Ktoś, kto tworzy Bundesligę, może i by chciał, ale ja chcę na nim szybko zarobić. Dobra, jazda wszystko do klubu. Dobra, trzeba teraz wystawić na sprzedaż tamtego takiego gostka. To Rondon. Rondon, za ile ty będziesz szedł? Za 1000 chyba na pewno ktoś ci tutaj kupi. Uuu, 4,5 tysiąca. No trochę chyba przesadziłeś, Kolo. Nie wiem, czy on jest aż tak dobry. No ale skoro nie ma tak dużo innych ofert, to czemu by nie spróbować na przykład z 2000? Proszę bardzo. Ktoś to tworzy Ligę Rosyjską, być może się skusi na tego piłkarza, a więc spróbujmy. Okej. No dobra. Teraz sobie będziemy zbierać na tę paczkę za 15 tysięcy, więc to trochę zajmie. Znów zbieramy pieniążki, ale ja naprawdę chcę trafić coś drogiego. Bardzo chcę. Okej. Puchar menadżerów już bym powiedział. Pachar, tak, pachar gramy, pachar, super. Pachar menadżerów, więc edytuj, chcę sobie, o właśnie. Trzeba użyć jakiejś kondycji. Tych kart jednorazowych mamy teraz całkiem sporo. Quagliarella, chodź. Za Balotelli ty się już tyle nastrzelałeś, ale musisz strzelać więcej. Dobra, nie zmienię ci pozycji. Koke, chcę ciebie w składzie. O, dobra, Marchizę zostajesz. To Koke pójdzie za Cambiasso co najwyżej. Aha, dobra. Wszystko rozumiem, tak? Okej. Nie wiem, czy Benatia tak obniża mi zgranie. Adrian, ty też mi obniżasz zgranie. O Jezus, serio już? O matko boska. A w sumie... Chodź, Burdisso. Zgranie się podwyższy. Może teraz się uda już skokę. O, ale zaraz. Ale zaraz. Przecież Kololi podwyższa zgranie. I jest 80. No właśnie. Kulturalnie. Pięknie i przyjemnie. Aha, wiem co miałem zrobić. Działania. Wymień zawodnika, bo przecież mam tutaj jeszcze tego drugiego srebrniaka, co tam przed chwilą... O, jeszcze mam coś takiego. Już ich damy na szybką sprzedaż. Usuń ze...
Ojejku. 300 końców poszło. Aha, już myślałem, że go usunąłem ze składu. Znaczy się dałem usunąć ze składu, a myślałem, że tego w ogóle usunie tak kompletnie. Kolejny. 108. Pewnie się ciągle dziwicie, że mam jeszcze tutaj brązowego Kololiego w składzie, albo tego Koreańczyka. Koreańczyka jeszcze nie sprzedałem, w sumie nie wiem czemu. A Kololiego trzymam, bo mi podwyższa zgranie, więc nie wiem, czemu miałbym go sprzedawać. Albo na razie w ogóle za kogoś wymieniać. No dobra, zagrajmy tymi fajnymi strojami. Okej, no to widzimy się tak jak zawsze przy powtórkach. No dobra, trzecia minuta meczu. Balotelli, Balotelli, 1-0. Znów Balotelli. 20. minuta meczu, stały fragment, rzut rożny, dośrodkowanie w pole karne i przedłużenie głową do Domizziego, który strzela bramkę szczupakiem. Jeszcze piłka się otarła o rękę bramkarza. I mamy 2-0. A to już 37. minuta, Claudio Marchisio przy piłce, wystawia piłkę do Koke i Koke czymś takim pokonuje bramkarza. 3-0, jeszcze tak zobaczmy to z gwiazdy, bo fajnie to wygląda. Lubię takie bramki. No i jeszcze 82. minuta, dogranie do Balotelliego, no i znów Mario Balotelli strzela bramkę na 4-0.
I Włodzimierz Szaranowicz.
No i kolejne zwycięstwo, kolejny awans, jedziemy dalej. Pieniążki wchodzą na konto. Dobra, jedziemy kolejny mecz, nie będę tutaj teraz zwlekał. Deportivo La Coruna jest teraz naszym rywalem. Łukasz Podolski, koniec kontraktu, a więc już się ten kontrakt mu tutaj jakiś wstawi. O, proszę bardzo, ten na przykład, bardzo ładny kontrakt. Coś tutaj do zmiany. Coutinho może sobie teraz zagrać znowu. Tak, wiem, że zgranie się mi obniża, rozumiem wszystko. A tutaj sobie wstawimy na przykład Cambiaso. Benatia, ty też sobie zagrasz. Tutaj zamiast Zaccardo. Okej, aha, Balotelli. Już mu dajemy kondycję. Mam w ogóle jakieś karty treningu? No naprawdę nie mam. O, motorniczy, podstawowy. Dobra. Let's go. Gramy kolejny mecz na zawodowcu. Dobra. Widzimy się więc przy powtórkach. Tak więc zacznijmy te powtórki. To jest 43. minuta. Kaka dogrywa w pole karne i Quagliarella zdobywa naprawdę pięknego gola piętą. Proszę, spójrzcie, znakomity gol. Bardzo mi się to podoba. Jeszcze bym tak to z gwiazdy zobaczył. Nie no, świetnie, Quagliarella! Zaskakujesz mnie, chłopie.
52 minuta meczu, Quagliarella. No i czym byłby mecz bez bramki Mario Balotellego? 2-0.
Ten gwizdek sędziego kończy dzisiejszy spektakl.
No dobra, więc 2-0 zwyciężyliśmy ten mecz. Tym razem tylko 2-0. Zagramy następny mecz, jeszcze tak za chwilę. Chcę tam sprawdzić teraz w składzie, czy ktoś nie ma... O, kontrakty się skończyły. O, fuck, nie to. Tutaj mamy kontrakty. Dobra, Domizzi raz. Alan Drau to jest 2. Okej. Wszyscy? Wszyscy. Dobra. A więc w tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to wiadomo, co możecie zrobić. Ja będę znowu nabijał te coinsy. Kupimy sobie w następnym odcinku paczkę za 15 tysięcy. Może jakiegoś totsa trafimy. Następny odcinek pewnie już będzie wtedy, kiedy już będzie nowa drużyna sezonu z jakiejś innej ligi. Być może hiszpańskiej. Tak więc do następnego razu. Żegnam się z wami. No i na razie.